Cześć, dzisiaj chciałem Wam pokazać mały gaz pieprzowy firmy Sabre, posiadający dodatkowe funkcjonalności. Zapraszam. Gaz kupiłem z ciekawości jakiś czas temu, nie miałem czasu jeszcze się z nim zapoznać, więc mamy okazję zapoznać się razem. Tutaj gaz jest reklamowany jako gaz taki do samochodu, do dopięcia do kluczy. Ja szczerze mówiąc też go kupiłem z myślą, że będę go miał dopiętego gdzieś do kluczy w aucie. Nie wiem, jak okaże się to z wygodą, jeśli chodzi o wielkość, jest on dosyć wbrew pozorom duży. Po zdjęciach oczekiwałem, że będzie troszkę mniejszy. Jest lekki. Tutaj już czuję, mimo że on jest w tym plastiku, że to jest mały ciężar. Co mamy tutaj na opakowaniu? Bardzo mocny gaz pieprzowy znanego producenta. Oznaczenie UV po oznaczeniu przeciwnika zostawia ślady. Przecinak do pasów naszych samochodowych w sytuacji jakiejś awaryjnej, kiedy musimy opuścić samochód. I wybijak do szyb, który znajduje się tutaj. Dodatkowo możecie go sobie dopiąć do kluczy. Widzę też, że posiada tutaj osłonkę bezpieczeństwa, która uchroni Was przed przypadkowym włączeniem tego gazu. Ok, wyjmijmy go sobie z opakowania. Gaz jest już wyjęty. Spójrzcie proszę, jak to wygląda z bliska. Cały gaz jest wykonany z plastiku, obudowa, data ważności. Ja ten gaz kupiłem 2 miesiące temu, więc adekwatnie tutaj można powiedzieć, że kupiony końcem roku 22, 4 lata, według mnie w porządku. Tutaj mamy taki malutki właśnie to ostrze, które Wam umożliwi przecięcie pasów, przynajmniej tak deklaruje producent, ja jeszcze nie próbowałem. Ta osłona tutaj zapobiega przypadkowemu przecięciu się tym nożykiem przez Was, aczkolwiek myślę, że należy zachować pewną ostrożność, żeby jej nie złamać tutaj jakimś odgięciem. Jeśli zaczepicie gdzieś przy wsadzaniu do spodni, to możecie sobie to łamać. To są takie rzeczy, które wychodzą w praktyce, producent o tym nie mówi, ale no jakby ja już nieraz miałem do czynienia z różnymi rzeczami, które blokując się przy chowaniu do kieszeni po prostu się łamią. Choćby klipsy od noży lubią się odginać, potem jest problem, nie chcą się trzymać. Tutaj mamy tą dyszę od tego gazu. Blokada chroniąca przed przypadkowym uruchomieniem tego gazu w kieszeni. Sprężysta, sama się cofa.
Gaz nie jest duży, leży w dłoni nieźle. Tutaj mamy ten wybijak do szyb. Ciężko mi powiedzieć, jaka jest skuteczność takiego wybijaka, podczas gdy samo urządzenie jest bardzo lekkie. Nie jest też duże, więc nie będzie to tak wygodne, aczkolwiek no, zawsze gdzieś awaryjnie można na to przynajmniej próbować liczyć, lepiej tak niż nic, prawda? Tutaj macie osłonkę gumową na ten zbijak do szyb, ale ona jest tylko tak zakładana, nie blokuje się w żaden sposób, więc potencjalnie jest to element, który zgubicie, gdybyście chcieli, żeby on oczywiście był, lub po prostu będziecie go nie używać i nosić bez. Ta przypinka do kluczy no, też jest dosyć delikatna, więc jeśli to macie zamiar dość twardo używać nosząc, to jest to element, który wydaje mi się, że potencjalnie może pęknąć, czy plastik pęknie, czy to kółko. No to kółko jeszcze jesteście w stanie wymienić, ale jak wam plastik pęknie, no to już z tym nic raczej nie zrobicie. Dopinamy do kluczy i nam się robi taki komplet na wielkość. Wagowo nie czuć, że się cokolwiek nosi, aczkolwiek wielkościowo no już w spodniach będzie wam to trochę wadzić. Więc zależy, gdzie to chcecie mieć dopięte. Czy nosić to samoistnie? Tutaj raczej bym zdecydował się na klasyczny, większy gaz. Tutaj jest też mała pojemność tego gazu, więc to jest taki, powiedzmy, dodatkowy gdzieś akcesorium właśnie takie podręczne. No, zobaczymy, jak to się spisze w noszeniu przy kluczach w dłuższym okresie czasu. Można to dopiąć gdzieś do plecaka, próbować. Zależy, kto jak nosi klucze, prawda? Nosząc w kieszeni może to nieco być dla Was kłopotliwe. Ja Wam jeszcze podrzucę opis tutaj tego gazu pieprzowego ze strony producenta. Będzie on w opisie filmiku. Nie będę Wam tutaj wszystkiego po prostu czytał, bo to chyba nie ma sensu. Tutaj też zwróćcie uwagę, że to jest gaz w postaci żelu, to nie jest gaz wyrzucający chmurę, tylko strumień. Ja osobiście preferuję gazy pieprzowe wyrzucające chmurę. Łatwiej trafić, można po prostu mniej więcej kierować, nie trzeba być precyzyjnym w celowaniu w twarz, tylko po prostu. No, wybaczcie, skończyło mi się miejsce na karcie. Tak czy owak, ja już się z wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie filmu. Postaram się wrzucić jakieś kolejne filmy o gazach pieprzowych, bo tam jeszcze kupiłem 2-3 inne gazy gdzieś tak żeby je wrzucić do samochodów. Może będzie jakiś film z porównaniem takim zbiorczym tych różnych gazów, które miałem okazję ostatnio zakupić. Także dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.